Aby lepiej zrozumieć ten model, cofniemy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, kiedy w Brnie, czyli w Czechach, rozpoczęto produkcję Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście. Ten sam ciągnik występował także pod oznaczeniem pięćdziesiąt dwa czterdzieści pięć. Jaka była między nimi różnica? Albowiem Zetor pięćdziesiąt dwa czterdzieści pięć miał napęd na cztery koła, podczas gdy pięćdziesiąt dwa jedenaście na dwa. Reszta wyposażenia była identyczna. Marka Zetor zdecydowała się na rozpoczęcie produkcji, aby spełnić oczekiwania klientów, którzy potrzebowali stosunkowo niewielkiego ciągnika rolniczego, który dzięki swoim osiągom bez trudu radził sobie nawet z wymagającymi pracami polowymi. Zetor trafił do Polski w czasach, gdy dominowała u nas standardowa polska maszyna rolnicza, czyli Ursus. Dziś traktory tej marki są uważane za równie kultowe jak te czeskie. Ale wracając do Zetora, jak on zdobył uznanie polskich rolników? Przede wszystkim dzięki temu, że oferował znacznie wyższy komfort pracy w porównaniu do swojego polskiego odpowiednika. Kabina Zetora była znacznie większa i ogrzewana, co oczywiście ułatwiło pracę w trudnych warunkach pogodowych. Kolejnym czynnikiem decydującym o wyższości Zetora nad innymi ówczesnymi maszynami było jego wyposażenie. Klienci mogli dostosować ciągnik do swoich potrzeb, wybierając spośród dwóch skrzyń biegów, dziesięć biegów do przodu i dwa do tyłu, a druga z nich miała dwadzieścia biegów do przodu i cztery do tyłu, a także opcjonalnie wyposażyć ciągnik w przedni podnośnik T U S i przedni wałek odbioru mocy W O M. Teraz przejdźmy do wyposażenia i wygody pracy. Marka Zetor była pionierem nowinek technologicznych, co przełożyło się również na wyposażenie ciągników. Przede wszystkim warto wspomnieć o fabrycznie montowanej kabinie. Jej montaż zasługiwał na szczególną uwagę, ponieważ umieszczono ją na specjalnych poduszkach hydraulicznych, które amortyzowały drgania spowodowane poruszaniem się maszyny oraz pracą silnika. Sama kabina była przestronna i efektywnie tłumiła dźwięki z zewnątrz, co znacząco wpływało na komfort pracy. Jeśli chodzi o ergonomię, Zetor oferował wygodne fotele oraz wbudowane ogrzewanie kabiny, co pozwalało na prowadzenie prac polowych nawet późną jesienią. Klient mógł opcjonalnie wyposażyć ciągnik w radio, które umilało czas pracy, a najlepsze wersje Zetora posiadały także wspomaganie kierownicy. Jednym z nielicznych minusów modelu Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście było jego wysokie zużycie paliwa, co wynikało głównie z jego dużej masy. Niemniej jednak wielu rolników uważało, że korzyści wynikające z komfortu i funkcjonalności przewyższały ten mankament. I teraz, gdzie się najlepiej sprawdzi Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście? Model ten zdecydowanie znajduje zastosowanie w małych gospodarstwach rolnych, szczególnie tych zajmujących się sadownictwem, ogrodnictwem, no albo w ogóle małe gospodarstwa. Jego wielozawodność i uniwersalność czynią go idealnym do wykonywania różnych zadań na małym areale. To właśnie te cechy przyczyniły się do jego popularności w Polsce, gdzie wciąż przeważają małe i średnie gospodarstwa rolne. Ale teraz udajmy się do jeszcze zalet modelu Ursusa pięćdziesiąt dwa jedenaście, ale bardziej dokładnie.
Rolnicy zgodnie przyznają, że główne zalety tego modelu to łatwość obsługi maszyny, silny silnik, wysoka stabilność układu hydraulicznego, nawet przy intensywnej pracy, niska awaryjność sprzętu, przestronność, choć Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście jest małym ciągnikiem, doskonale sprawdza się zarówno w małych gospodarstwach, jak i na większych areałach. A wadami tego Zetora są powszechnie uważane za solidne i trwałe maszyny. Pomimo zakończenia ich produkcji wciąż cieszą się popularnością wśród rolników, jednak mimo opinii o ich niezawodności mają właśnie też kilka wad, na które warto zwrócić uwagę przy zakupie tej maszyny. Po pierwsze silnik, a konkretnie jego stan. Zetory często zużywają zbyt dużo oleju napędowego podczas pracy, co bywa spowodowane wyciekami z odmy. Po drugie, wspomaganie układu kierowniczego. Warto pamiętać, że starsze modele Zetora mogą nie mieć wyposażenia właśnie wspomagania. Po trzecie, podnośnik hydrauliczny. Należy sprawdzić szczelność układu, najlepiej testując go z obciążeniem. Warto również zwrócić uwagę na szczelność siłownika wspomagającego podnośnik. Teraz udajmy się do ceny. Fanów tej marki maszyn rolniczych nie brakuje, chociaż Zetorów już od dawna właśnie się nie produkuje, to wciąż jeszcze można je kupić, oczywiście używane. Ceny zaczynają się od dwudziestu dziewięciu tysięcy złotych za nowszy model ze wspomaganiem kierownicy. Natomiast Zetora pięćdziesiąt dwa czterdzieści pięć trzeba zapłacić od trzydziestu tysięcy złotych w górę. Teraz przyjrzyjmy się szczegółowo, dlaczego właśnie Zetor jest tak popularny. Według dyrektora wykonawczego Zetor Tractors, ciągniki Zetor stały się symbolem efektywnego projektowania i niezawodności operacyjnej. Jak sam stwierdza, nasze ciągniki zawsze odpowiadały na potrzeby swoich czasów. Mogę śmiało powiedzieć, że każdy, kto miał lub ma związek z marką, czyli to jako klient, fan czy pracownik naszej firmy, czuje się częścią tej wspólnoty. Marka Zetor opiera się na wysiłkach szerokiej grupy ludzi z wielu pokoleń, co jest dla nas dziedzictwem, do którego podchodzimy z szacunkiem i dumą. Moda na retro cieszy się nieustającą Moda na retro cieszy się nieustającą popularnością, także w rolnictwie. Niektórzy rolnicy decydują się na zakup ciągnika, który kojarzą z gospodarstwem ojca lub dziadka. Często wybierają maszyny, które dobrze znają i które przez lata okazywały się niezawodne. Wysokie ceny nowych ciągników oraz koszty ich naprawy i części zamiennych stanowią poważną przeszkodę dla wielu osób. Części zamienne do Zetorów nadal są dostępne na rynku, a konstrukcja tych maszyn jest prostsza niż współczesnych modeli. Dzięki temu rolnicy mogą samodzielnie wykonywać mniejsze lub większe naprawy. Ponadto zakup takiego ciągnika to także inwestycja. Kolekcjonerzy zabytkowych maszyn i pojazdów motoryzacyjnych coraz częściej interesują się tymi modelami, a ich wartość z biegiem lat będzie tylko rosła. W jednym z artykułów opisano znaczenie regeneracji silnika Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście, podkreślając, że jest to skuteczny sposób na przywrócenie maszynie jej pierwotnych parametrów technicznych. Dzięki procesom takich jak wymiana zużytych części, dokładne czyszczenie i kalibracja kluczowych komponentów. Silnik po regeneracji może działać tak sprawnie jak w dniu zakupu, co umożliwia dalszą, intensywną eksploatację ciągnika przez wiele lat. Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście, uznawany za klasyka wśród maszyn rolniczych, zyskał swoją reputację dzięki niezawodności i wszechstronności, co czyni go doskonałym wyborem dla rolników poszukujących solidnych i trwałych rozwiązań. Możliwość regeneracji silnika dodatkowo zwiększa jego żywotność, co sprawia, że może konkurować z nowszymi modelami pod względem wydajności i niezawodności. Mimo że zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście pochodzi z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, nowoczesne technologie serwisowe pozwalają na skuteczne odnawianie takich klasycznych maszyn. Specjaliści w dziedzinie mechaniki rolniczej oferują zaawansowane usługi regeneracji, które nie tylko przywracają dawną sprawność techniczną ciągnika, ale często nawet poprawiają niektóre aspekty jego działań. Decyzja o remoncie Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście staje się konieczna, gdy zaczynają pojawiać się pierwsze oznaki zużycia, takie jak spadek mocy silnika czy problemy ze skrzynią biegów. Regularne przeglądy i konserwacja mogą przedłużyć żywotność maszyny, jednak w pewnym momencie remont jest nieunikniony. Warto wtedy skonsultować się ze specjalistą, aby dokładnie ocenił stan techniczny ciągnika i doradził, jakie działania będą najbardziej opłacalne. Teraz, czy zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście został już legendą? Mimo upływu lat zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście wciąż jest obecny właśnie na polskich polach, świadcząc o swojej niezawodności i trwałości. Dzięki możliwościom remontu i regeneracji ten model ma szansę służyć kolejnym pokoleniom rolników. Jego prosta konstrukcja, solidność wykonania i łatwość w obsłudze czynią go jednym z najbardziej cenionych ciągników w historii rolnictwa. W erze nowoczesnych technologii i skomplikowanych maszyn zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście przypomina o wartościach, które zawsze będą w cenie: solidności, niezawodności i prostocie. zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście to model, który zdecydowanie zasługuje na uznanie, zwłaszcza w kontekście jego roli w małych i średnich gospodarstwach. Jego właśnie, jak przedtem wspomniałem, solidna konstrukcja, niezawodność oraz wszechstronność sprawiają, że mimo upływu lat wciąż cieszy się popularnością wśród polskich rolników. I jeszcze raz pochwalę wygodę pracy, jaką zapewnia właśnie przestronna kabina, także wygodny fotel oraz opcjonalny dodatek taki jak ogrzewanie czy radio sprawiają właśnie, że ten model tego ciągnika wyprzedzał swoje czasy pod względem komfortu. W kwestii zużycia paliwa, choć ciągnik ten ma opinię paliwożernego, uważam, że jest to w dużej mierze związane z jego masą i solidnością w porównaniu z innymi maszynami tej klasy. Zetor wypada bardzo dobrze, co świadczy o jego przemyślanej konstrukcji. Podsumowując, zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście to ciągnik, który łączy w sobie niezawodność, funkcjonalność, komfort pracy, co czyni go doskonałym wyborem dla rolników, którzy potrzebują maszyny wytrzymałej i wszechstronnej.